Siemka widzowie, tutaj zgadywanie wełny.
Dobra.
Więc ja zaczynam. No to dam tak, może masz tak jak ja.
Masz jedno dobrze.
Dobra. To wiem, który to może być.
A dam tak. A nie, sorry, masz dwa dobrze, dobra, sorry.
Co? Czemu dwa razy szary?
Sorry, sorry.
Dobra. Masz jedno dobrze.
Dobra, dobra.
Może to będzie ryzykowne.
Chyba wiemy jakie.
Ile mam dobrze?
Trzy.
Trzy?
Trzy.
O Jezu. Czyli te dwa.
Dobra. To ja lecę tak, to ja lecę tak, to ja lecę tak, ja lecę tak i tyle. Nie, czekaj tu.
Ja, poczekaj. Masz jedno dobrze.
Zielone mam dobrze, prawda?
Prawda. Znaczy nie zielony. Przepraszam.
Co?
No to dajmy tu. Nie, to nie może być, więc pomarańczowy tu, niebieski tu, a poczekaj, co tu brakuje?
Szarego.
Szary.
Masz zero dobrze.
Co?
<laughs> Dobra, mam jeszcze szansę. To tam tak. Dam. No, to zostawię, to tak. A nie. To dam. Czerwono. Dobra, tak.
Jeden dobrze.
Mhm.
Poczekaj.
Dobra.
Czyli to damy
Dawaj, dawaj, dawaj!
tak, tu damy tak, tu damy tak.
To ja daję tak, to daję tak, to daję tak i to daję tak.
Co kurwa? Co kurwa?
Co? Co? Jest! Ja! To jest?
No to na koniec tej telepatii.
No dobrze mam.
Pa widzowie.